W Zamku Królewskim w Warszawie trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbył się finał konkursu Zamek w dziecięcej wyobraźni.
Cieszę się, że spotkał się on z tak dużym odzewem. Ponad pięćset prac to jest naprawdę w dzisiejszych wirtualnych czasach duże osiągnięcie. To jest naprawdę piękne i bardzo za to dziękuję. Gratuluję wszystkim wyróżnionym i laureatom.
Napłynęło do nas ogólnie pięćset prac z ponad stu siedemdziesięciu placówek szkolnych i oświatowych. Jury miało niemałe trudy, by wybrać te, które są najlepsze. Każda zachwyciła nas techniką wykonania i inspiracją, a tymi inspiracjami była historia zamku, wnętrza zamkowe, zbiory zamkowe i postaci, które tutaj mieszkały.
Tematem pracy jest bal na sali balowej, na której są zaproszeni goście ubrani w tradycyjne barokowe stroje.
Skąd zwierzęta na twojej pracy? Myślę tutaj o psie i kocie.
Kot, ja po prostu lubię rysować koty i dobrze mi wychodzą, to jest kot syjamski, a to jest wyżeł polski, bo takie się znajdo- znajdowały właśnie kiedyś na zamkach, bo to były psy na polowanie.
To co jest przedstawione na tym obrazie?
Na obrazie jest przedstawiony król z psem.
Czy król siedzi na jakimś wyjątkowym fotelu?
Tak. On mógł na nim wszędzie odpoczywać.
Jak długo wykonuje się taką makietę?
W zależności, ile masz czasu.
To powiedz mi, ile ty wykonywałeś tę pra- tę pracę?
Wykonywałem ją około miesiąc, trzy tygodnie.
Zbieraliśmy pieczątki o, i robiliśmy różne zadania.
Wszystko mi się podobało ogólnie, ale najbardziej mi się też podobało, jak uczyliśmy się tańczyć.
A ostatnie było, że mieliśmy miecze.
Że walczyliśmy, Mieliśmy miecze, no, i
No i, i trzeba było uderzyć w takiego pana, ale on się obronił.
tak, Tak, tak się bronił jakby i ogólnie to podróż nam się bardzo podobała.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. W jednej sali na przykład robiliśmy ten, takie jakby kołnierze białe z papieru.
Podobało mi się właśnie te takie jakby wyzwania, że mieliśmy, nie wiem, narysować, dokończyć coś w zamku.
Fajnie było cały zwiedzić zamek i zobaczyć te części, których jeszcze nie widziałyśmy.
Najbardziej chyba podobało mi się to, że to było takie nieoczywiste. Nieoczywiste to było takie fajne zwiedzanie zamku.
Bardzo nam się spodobało, od razu. Jak wysiadłyśmy, to już nam się podobało.
Bardzo nam się podoba tutaj.
Tak. I chciałyśmy jeszcze raz przyjecha- przyjechać.
No.